Witam was wszystkich oczywiście bardzo serdecznie, ja jestem Krokol, kolejny odcinek LEGO Fortnite. Jak możecie zauważyć, lekko się zmienił tu mikrofon. <laughs> Nie wiem, jak bardzo widać różnicę, jak stoję tak, a jak stoję tak. Na tym radarze jest lekka różnica pomiędzy tym, więc muszę być tak lekko nachylony. Zobaczmy sklep sobie na początku. A w trakcie gry wam mniej więcej co nieco opowiem. Tutaj mamy oczywiście rugbystów jakiś. Jest jakiś teraz event z żółwiami ninja, więc żółwie ninja oczywiście są. April, ona też była z tego co pamiętam. Sprinkler jest kimś nowym, tak samo jak instrumenty do Sprinklera. Do żółwi ninja ogólnie, spoko. Tutaj jakieś... Nie wiem co to jest, <laughs> ale niech będzie. Cichy cios. Ciekawy skin. Tutaj słoneczny błysk, bardzo ładny. To jest w ogóle dosyć stara emotka, ale w LEGO wygląda ona zarąbiście. Graj na lodzie. O, to jest też całkiem spoko. Dla hokeistów, co lubią hokeja. Fajne, fajne. Brutalów mamy tutaj kolejne inne skiny. Niesamowita kostka. Składanie kostki Rubika, co ty gadasz? <laughs> No przecież ciężko tego nie ułożyć, bym powiedział. Jakieś emotki, kolejne ładne skiny i mamy walentynki w sumie. W sumie faktycznie są teraz walentynki, więc ładne walentynkowe skiny. Kwitnący bukiet. <gasps> Tutaj jakieś kolejne skinki. Oczywiście The Weeknd zostało tutaj. Jakieś nowe pojazdy. Co to jest? Dopalacz? Dopalacz? Jakieś kółka? Ładne. Dosyć tanie mi się wydają. Tu jakieś nowe instrumenty, nowe muzyki. O, od Ariany Grande, Ariany Grande, przepraszam. Tutaj Hardway też kojarzę. Selena Gomez. Weezer ty też kojarzę. Animals. Jest dużo muzyk, które kojarzę. Ja bym sobie musiał znowu to pograć. Lewis Milton. To wygląda trochę jak Czarna Pantera, nie chcąc nikogo obrażać, ale chyba spoko. Zestaw Inferno, oczywiście zestawy do kupienia. Jakiegoś tu mi brakuje, nie wiem jakiego. Łyba. No i git. Więc widzimy się na świecie. Dobrze, więc jesteśmy na naszym świecie. Zaraz sobie przyjrzymy, co dla nas mają nasi kompani wioski. Tam w ogóle, to jest coś nowego. Ja bym sobie tam poszedł. Ogólnie była aktualizacja, z tego co kojarzę. Dodali sztylety, to zauważyłem. W sensie to było na logo. Czy coś jeszcze? Nie mam bladego pojęcia.
Ale no, pójdźmy zobaczyć, co tam jest. A, to jest jakaś wyspa, jakby tak jak było na pustyni, że pojawiła mi się z tęczą. Tutaj jest coś innego tam. Bo że to też jest tęcza. Jak to też jest tęcza, to fajnie, bo mamy darmowy lód. Więc dla nas jak najbardziej na plus, nie? Ogólnie w tym odcinku pójdę sobie po... Na pewno... Dobra. Pierwsza walka! Hu, hu. Czy ja mam tyle życia? Ja miałem tyle życia? Naprawdę miałem aż tyle życia? Nie kojarzę, nie? Jakoś tak miałem przebłyski, że miałem mniej. No 2, 2 i 2. I na początku 3. Pasuje. Nie wiem, czy mam takie dziwne wyobrażenie. No, pójdę sobie po granit. Czy jak to się nazywa te drewno z jaskini, znaczy ten kamień z jaskini. I te drewno z jaskini. Po to też pójdziemy. Nie mam tu drewna. Naprawdę. Muszę drewno najpierw zdobyć. Dobra, zbierzemy sobie drewno i tam wejdziemy. I tak. Z rzeczy, które chciałem wam powiedzieć, to że no, aktualizacja była. Ogólnie trochę czekałem, zanim się pobierze, więc trochę mech. Dobra, panie. I na pewno dzisiaj jest plan dosyć dużo z pustynią się zająć. Potrzebny jest rozwój, a bez pracy nie ma kołaczy. Najwyżej się zesram, wywalę się kilkanaście razy. Trudno. Dzisiaj bądźcie gotowi na... O, to jest w ogóle rozszerzone, troszeczkę mniejsze są te. Imo lepiej, bo niepotrzebne były aż takie duże, a wygląda to o wiele lepiej, jest łatwiej, ładniejsze, łatwiejsze. Zwał jak zwał. Pyk. Pyk. Git. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. I co wy tutaj mi dropnęliście? Mleko, syf. Syf. No syf, syf. Gówno mi dropnęliście! I wy myślicie, że co? Że ja teraz nagle ten? Aj, dupa jasna, blada, że tak powiem. No. Masakra z nim. O, internet mi coś nagle ten niby zaczyna zacinać. No to nieźle. No to nieźle. Nie wiem, czy byłem w ogóle tu na górce. Kojarzy mi się, że tu byłem. W sumie mogę na mapie to zobaczyć. Byłem tu, na pewno byłem. Więc to jest chyba tu, gdzie pierwszy raz mieliśmy jakby napad wioski. Tak mi się kojarzy. Raczej na pewno. Dobra.
To ja wracam do wioski, ogarniam się i idziemy na pustynię zbierać najważniejsze dla nas rzeczy w tym momencie. Nie wiem, ogarnę może jakąś lepszą ochronę, albo nawet weźmiemy kogoś ze sobą. Myślę, że to nawet nie może nie być wcale głupie. Więc do zobaczenia za chwilę. O, widzowie, w ogóle patrzcie, zagadałem do bombowych barw. Niespodzianka, ten schemat jest dla ciebie, mam nadzieję, że ci się spodoba. O, wazon? Nieźle się bawisz, ale dostałem dosyć ważne rzeczy, więc nie ma źle. Weźmiemy raczej bombowe barwy ze sobą, bo dla mnie... Albo nie, bo tego chciałem wziąć. Chciałem wziąć... Gdzie to jest? Weź wszystko. O, dobra, nieważne. Chciałem wziąć tego panoucka burgerka, bo on mi się najbardziej niepotrzebny, nie obrażając go oczywiście, on jest naprawdę miły i bardzo go lubię, ale po prostu wydaje mi się, że nasza reszta dwójki jest o wiele bardziej lepiej spisująca się. <laughs> Przepraszam. Nie chciałem nikogo urazić, ani nic takiego. Mam nadzieję, że mi wybaczą moje słodzinki kochane. No. A my pójdziemy po piaskowy pazur i po tę drugie rzecz, którą tak bardzo też potrzebuję. O, nie pamiętam, jak ona się dokładnie nazywa. Ta skorupa taka. Chyba wiecie, o co mi dokładnie chodzi. Mam taką nadzieję. Tu zaczęły mi się krowy w wiosce jakieś pojawiać. Wydaje mi się, że to może być przyczyna trochę tego farmera. Czy masz coś ciekawego dla mnie? Jak twoja praca? Kukurydza i dynia. Nie potrzebuję na razie, więc nie wezmę od ciebie. Jeszcze by tylko się... O! Tego panowska przydało znaleźć. O! Ale nic z tych rzeczy nie jest mi potrzebne. Więc tak, chodź. <clears throat> Mam coś dla ciebie. Pogadajmy o robocie. Poszperajmy tu. Byk. I przydałoby ci się miecz zrobić. Ja bym zrobił dwa miecze. Te, co teraz mam. Te takie ładniejsze. Ty co ty? Słoneczka? Ta, se odpoczywaj, w dupie cię mam. W dupie byłeś, gówno widziałeś, jak to się mówi. Mam jeden miecz, ale zrobiłbym jeszcze dwa. Jeden dla mnie jakby dodatkowo, bo ja głównie będę walczył. No siekierę i kilof też zrobię, ale też dla niego. Więc pozbieram surowce, jeśli będę potrzebował różne inne rzeczy i widzę się po prostu z wami, jak to wszystko ogarnę. Dobra widzowie, jestem praktycznie przy pustyni, ale znalazłem po drodze palucha rybnego, więc chętnie go wezmę jakby dodatkowo ze sobą jeszcze jako kolejnego kompana podróży, że tak powiem, więc idziesz czy nie idziesz?
Dobra. No teraz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Się do ciebie o pomoc. Ktoś już z tobą podróżuje. Jeśli wrócisz tu w pojedynkę, może do ciebie dołączyć. Aha. Czyli nie mogę mieć więcej niż jednego kompana w podróży? Tak trochę weird bym powiedział. No, zaraz powinien się ogólnie też dzień już robić, bo tak w nocy, że tak powiem, wystartowałem. Ale to myślę, że to nawet dobrze, że wystartowałem w nocy. Praktycznie można powiedzieć, że zrobiłem to specjalnie po to, aby właśnie w samej już tej pustyni biegać sobie, że tak powiem, w dzień. Tylko czekamy chwilę, aż ten, więc tak, pochodźmy sobie po krańcach, tak żeby mieć pewność, że nic mnie złego nie dopadnie i po prostu pozbierajmy co nieco. O! Mówisz, masz. <laughs> I w tym czasie opowiem wam, o co chodzi dokładnie z mikrofonem. W jednym z poprzednich odcinków, dokładnie chyba w czwartkowym, tam był z LEGO Marvela. Jeden z widzów napisał, że ładny, fajny odcinek, tylko żeby mikrofon po prostu trochę poprawił, bo ogólnie spoko, tylko właśnie boli w uszy i powinienem sobie jakiś pop filter załatwić. Załatwiłem sobie właśnie pop filter, troszeczkę poprawiłem jakby ułożenie. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale ten mi pomaga. Faktycznie, to był jednak bardzo dobry pomysł, mi się wydaje, że go wziąłem ze sobą. No. Ułożyłem sobie troszeczkę inaczej mikrofon, tak żeby był idealnie jakby we mnie skierowany. Może będzie mnie też o wiele lepiej słychać. Kiedy patrzę, jak jesz, aż cieknie mi ślinka. Mogę mu dać jedzenie? Chyba nie mogę. Dobra, to w takim razie szukamy coś ciekawego. No i możecie dać znać, jeżeli oczywiście ktoś z was chce mi dać znać, co wy aktualnie myślicie o tym, jak wygląda, że tak powiem, mój mikrofon. Czy jest spoko, czy nie przydałoby się jeszcze coś poprawić. Bo jak tak przejrzałem sobie, w sensie, no wiecie, nagrałem sobie minutkę, przesłuchałem to, to wydaje mi się, że jest troszeczkę różnica w dźwięku, na plus oczywiście. Też staram się trzymać ten mikrofon oczywiście bliżej. Staram się ostatnio też, no dobra, ostatnio, nie będę kłamał, od dzisiaj <laughs> staram się tak bardziej te współgłoski nie podkreślać, żeby po prostu, no bo po co, nie? Czy to mi da zwykłe drewno? Tak. Niestety, niestety tak.
Okej. Ciebie trzeba. Bo co jak co, ale przydałoby mi się więcej tych pazurów. Te pazury akurat mi się będą mocno potrzebne. Zjedzmy może to. Git. Szukamy. Czy coś z tych kaktusów? Mogę te kaktusy w ogóle niszczyć? To tak wygląda, jakbym mógł, a jakby zarazem nie mógł. A też wam jeszcze nie pokazałem. Zapomniałem. W wiosce wyświetliło mi się, że mogę jakby zrobić ten sztylet nowy. To on jest dosyć prosty, ale on bije o wiele mniej niż zwykły miecz. Jedyna różnica jest taka, że jak od pleców bijemy tym sztyletem, to będą uderzenie krytyczne, że tak powiem. Myślę, że całkiem, całkiem spoko jakaś dodatkowa broń, różnorodność i tym podobne. Myślę, że to jest zawsze na plus. Więc jak najbardziej, jak najbardziej git. O, tu coś jest. Jakaś skrzynka od razu. To sobie otworzymy. Granit mogę wziąć, ale tak szczerze cała reszta mi jest niepotrzebna. No nie wiem, no. Aż dziwnie mi tak trochę, nie? Bo tutaj nic... O, tam ktoś biega. O, ale w heada dostał. Chodź tu. Dobra, jeden padł. Oni nie są tacy ciężcy. Głównie przez uwagę na to, że ja już jestem troszeczkę... Kusza, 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 kusza! Troszeczkę na wykończeniu. Nie zmienia to faktu, że się cieszę, bo zapomniałem sobie dorobić kuszę. I miałem mind... I trochę się bałem, czy mi wystarczy, nie? Ale teraz już widzę, że mi wystarczy na pewno. Tu coś jest. To jest to, co ja szukam? Nie, to jest pająk zwykły. Ojej. Gdzie ja znajdę to? To jest to, co ja szukam! On powinien... On jest piaskowy, on powinien mi dać to. Nie. On jest wulkaniczny. Wybuchowy rdzeń. Esencja obrażeń? Co? Talizman wewnętrznego pewnie spokoju, coś takiego, albo ognia. Jakiś... Co jest ty? Tego to się nie spodziewałem. No to w takim razie szukamy więcej tych. <clears throat> Dobra, jestem w tym miejscu. Tutaj jest jaskinia i tu jest woda.
I skoro tu jestem, to w ogóle jakiś zamek śmieszny. Ogarnąłbym, czy mogę tu zbudować drugą wioskę. Jeżeli mógłbym zbudować tu drugą wioskę, to nie wiem, czy to w sumie, w sensie, bo nie wiem, czy mogę się teleportować między wioskami, nie? Gdyby się dało teleportować między wioskami, byłoby to coś zarąbistego. Oj, przepraszam, lekko mi się odbiło. Ponieważ, no, <clears throat> co jak co, ale ja jednak dosyć tego bym potrzebował. Bardzo bym potrzebował dużo pustynnych rzeczy. Przy zimie praktycznie mieszkam, bo zimę mam tam na dole, a pustynię tu. A teraz patrzę, że ta mapa, bo ona, tutaj mam mój domek, mapa jest zrobiona tak, że nie, że od momentu, od jakby miejsca ten, gdzie jest określona wielkość tej mapy. O, może tak. Mapa jest uzależniona od miejsca, w którym jestem. Na taką odległość mogę się jakby odsuwać. To jest mega ciekawe i tego nie wiedziałem i to jest fajne, co pokazuje, że jeszcze mam o wiele więcej rzeczy do odkrycia. Czekam też troszeczkę na to, aż jeszcze więcej aktualizacji, będzie jakaś większa różnorodność broni. Struktur chyba nie potrzebuję na razie, ale różnych innych rzeczy do robienia. Może wtedy znajomych namówię i... Bo na pewno mogę już wam to teraz w sumie nawet powiedzieć. Prawdopodobnie po serii z LEGO Fortnite'a powróci seria z Minecrafta po prostu. Bo na modach jakaś nowa będzie paczka modów i coś ogarniemy. O, nie chciałem w to strzelić, ale może być. <laughs> I no i to myślę, że całkiem spoko by było. A ze znajomymi bym sobie chętnie ograł to. Więc no, jak macie, jeżeli ktoś jeszcze ogląda do tego momentu i bardzo mu się podoba seria prowadzona przez Mua Krokola, <laughs> możecie zostawić oczywiście suba, łapeczkę w górę. I chętnie bym się też dowiedział, jeżeli oczywiście lubicie Minecrafta, jakie byście widzieli u mnie na kanale paczkę modów. Z góry mówię, RL Crafta nie chcę, jakoś nie jest dla mnie. Bardziej po prostu takie... O! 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 Ciebie szukałem! Oj, ty kurde, dużo masz HP.
Ten ma mniej HP, ten wulkaniczny, ty. Jeden dostanę? Co do wyrzucenia? Nie wiem, to do zjedzenia. Od razu. Dalej masz miecz, więc spoko. Jedną tylko, kurde, potrzebuję ich bardzo dużo, tych piaskowych skorup. Ała. A, no tak, ja muszę to jeszcze tutaj dać teraz. Piaskowa skorupa. Bardzo fajnie. Przydałoby się też jakoś wytwarzać konkretnie. No, nie powiem. Piaskowe skorupy teraz mega. To są chyba rzeczy, które najbardziej w tym momencie potrzebuję. Bo jak pazury od tych pustynnych wilków, czy jak one się tak dokładnie nazywają, lecą dosyć często, bo po pierwsze widzę bardzo dużo tych wilków, a po drugie po prostu wypada z jednego 4 nawet czasem. To jest, wiecie, dużo. Mimo wszystkiego, więc no. Dobra. No, widzę już kolejnego tego wulkanicznego, a te wulkaniczne mają o wiele mniej HP od tych pustynnych, więc nie wiem. Ale na pewno nie pójdzie to na marne, bo na pewno mi się to też przyda, więc... Cześć, Krokol, no cześć. Tam pichcisz? Nic. Srało cię. Tu coś stoi. Jakaś budowla. Może coś konkretnego, fajnego bym tutaj dostał. Ogólnie ładna jest grafika też w tej grze. Ona jest taka trochę cukierkowawa, ale mimo wszystkiego jest ładna. Ładne cienie są i wszystko. No bo to mimo wszystkiego Fortnite, nie? Co jak co, ale... Oj, oj, oj. To trzeba Fortnite'owi przyznać, że on całkiem potrafi, jeżeli chodzi między innymi o grafiki i tak dalej. Tylko jednego tego pustynnego. Dobra, spróbujmy... Nie jestem jakoś mega daleko, będę najwyżej przebiegał. Spróbujmy tu założyć wioskę. Chociaż może tak przejdźmy się trochę bardziej otwartą przestrzeń. I wtedy. Kolejny tamten wulkaniczny. Aż dziwnie, aż dziwnie. Nie wiem, ogólnie dobrze, ale dziwnie po prostu. Że ten drugi mi się w ogóle nie chce pojawiać. To jest dla mnie weird. Ajajaj, myślałem, że na pustyni to będzie więcej tych pustynnych. Chyba że jestem na biomie wulkanicznym w ogóle. Gdzieś tu piszę? Sucha dolina to jest. To może na bardziej mokrej dolinie? Tamtego bym sobie też może ogarnął. Czy on do mnie strzela? Nie, on do tego strzela. Że nie widzę, ile on ma HP. Dobra, ty masz za dużo HP. Kolego.
Już myślałem, że mi mojego tamtego kolegę po... O, jest ten! Dobra, tamtego odpuszczam, wolę tego bić. Jak tego pokonam, spierdzielam. O, holy boo! No, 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 no. Zjedz, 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 zjedz. Trzeba się tam wrócić. I to jest najgorsze. Muszę tą skorupę zdobyć, bo to jest dla mnie zbyt rzadki item. A gdzie mój kolega? O, jest tu. Mistrz rzucania mięsem. Spierdzielamy! Spierdzielamy! Czy on umarł? I to, co na nim się pojawia, to jest, że on już umarł wcześniej? Kolejny! Dawaj go, dawaj go. Dobrze, dobrze, im więcej ich, tym lepiej. Masz coś do mnie do powiedzenia? Tak gorąco, żadna burza mnie nie powstrzyma, okej. Czyli nic od ciebie nie wiem więcej, okej. Trudno. Nie chcę za bardzo też tu w nocy być. Nie mając, że tak powiem, zamknięcia. To zwał jak zwał. Dobra, myślę, że tutaj mógłbym spróbować założyć tą wioskę. Q. Mhm. Wioska 2. Faktycznie. Zamek? <laughs> Nie, dobra. Zbudujmy to jako namiot. Dajmy to pustynny kolor po prostu. Dobra, brzmi spoko. Mam 3T, to jest spoko. I co, postawiłem to i mam to w dupę resztę? <laughs> Nie żartuję. Coś trzeba zbudować. Weźmy kaktusy. Jakiś domek chociaż... Aha. Jak ja tu mam drewno zdobyć? A, no tak, są drzewa. Jestem genialny, widzowie. Wiedzieliście o tym? Ja też nie. <laughs> Dobra. Tak, to będzie moja taka baza wypadowa, bym to nazwał. Bo w sumie nie wiem, jak to bym inaczej nazwać. Jak baza wypadowa. Cześć, Aura. Spoko, zatrzymaj się w mojej wiosce na noc. Dla siebie nawet łóżka nie mam, ale... Luźno, luźno. Baw się, dobrze. Zrobiłbym tu taką wioskę, bo może by mi tu ludzie zbierali właśnie te typowo pustynne rzeczy. I głównie dlatego bym to zrobił. Wydaje mi się, że to jest najlepszy pomysł, na jaki wpadłem po prostu, nie? Zróbmy tu ognisko, niech jest.
Tego nie da się niszczyć? Nie da się. Okej. Więcej drewna gdzieś muszę znaleźć. Tu są jakieś drzewa. Jak zimno na pustyni. Kogoś posrało. A to mogę niszczyć? Kuszą ostatnio. Nie, dobra. Bełt, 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 bełt. Tak żeby po prostu w nocy też nie było zbyt przypału. Dobra. Ty mi pomożesz? Nie masz siekiery chyba, więc mi nie możesz pomóc nawet. Tak mi się wydaje. Dobra. Ogarniemy tą wioskę, ale... Jest ten potwór w ogóle. To już jest ogólnie zielona, że tak powiem, dolina, czy nie wiem jak to nazwać. Taka, wiecie, nie ten. Oj, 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 oj. Dobra, wracamy do wioski, bo to już raczej ten czas. Zostaniemy w tej na razie po prostu. I będziemy kończyć odcinek, bo dosyć dużo materiału już mam. Mam dosyć fajne rzeczy, to w następnym odcinku zrobimy już dużo ciekawych rzeczy. Mogę ulepszyć wioskę? Drewna i granit potrzebuję. To w takim razie w kolejnym odcinku to ogarniemy. Ja dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. I widzimy się już w kolejnych odcinkach za niedługo. Możecie zostawić sobie łapkę w górę. Narka!